Witam, z tej strony Skipper Kowal. To jest przedostatni odcinek z hakowaniem. Ostatni będzie o samolotach, ale ten jest akurat specjalny. Będziemy hakować Nulls of Brawls. To jest akurat trudniejszy hak niż inne, bo tam trzeba trochę skomplikowanej rzeczy. Chodźcie w Happy Mob. Tutaj Brawl Stars, wchodzicie w niego. Najpierw musicie oryginał zainstalować. Bierzecie Download, klikać Download, on się wam zainstaluje. I nie instalujecie go, wychodzicie z niego. Macie go tylko zainstalowanego. I bierzecie pierwsze, Brawl Stars Mod 16176. Bierzecie Unlimited Everything, Install. I to będzie install. Instalujecie. On wam zainstaluje. Ale to nie wszystko. Potem bierzecie tylko, że gotowe, jeszcze nie otwieracie. Instalujecie jeszcze Super Sume Pro Mod, bo to, żeby jeszcze może zadziała wszystkie gry, to jest takie dodatkowe. Ale jeżeli nie chcecie, to nie musicie, ale raczej wolałbym, żebyście to pobrali. To daje wtedy dużo. No. Potem jak to wszystko pobierzecie, będzie Nulls Brawls. Patrzmy. Macie tu taką skrzynię. One się wam ciągle odnawiają. Możecie sobie kupić megabox. No. Zostawcie wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zostawcie lajka, łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!